Kran naprawia, tylko on szuka, kurwa, maca tam coś. Szuka, kurwa, paznokci swoich pogubił. Jakiś, kurwa, jakiś murzyn, jakiś dziad, kurwa.
If I was resistant to shit like you, I'd be long fucking gone from here, man.
Kolejny Rumun. Ja pierdolę tych murzynów. Mm. Następny jakiś, kurwa, murzyn. Same murzyny, kurwa. Nie jestem rasistą, ale mnie wkurwia w grze same murzyny. Dobra, chuj, idziemy na wojnę.
You wanna buy something decent?
Pierdolę twoje jakieś zabaweczki. Dobra, trzeba katanę wyjebać jakoś, o to wyjebiemy. Jak się zużyje? Eee. I tą. Tą i, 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 i. A to też jest zużyta w miarę, kurwa. Z broni muszę strzelać. O kurwa, panie, ile. Ile tego.
Watch that, brothers. There's a lot of those undead motherfuckers in that cell block.
Zaraz kurwiele wyskoczą. Oj, do, i do karabinu. A. Zaraz się zacznie impreza, kurwa. Coś czuję, że tu będzie zasadzka. Bo coś tu cicho, nieprawdaż? Zbyt cicho, kurwa. Ale się przecina, ja pierdolę. O kurwa, jest ten kawał skurwysyna. W łeb, w łeb, w łeb, kurwa. Ja pierdolę, mam przejebane teraz. Już nie powiem gdzie, jak i kurwa... I gdzie. Ale mam przejebane! O kurwa. Ja pierdolę. Jebany sku... Sukin syn. No sukin syn z niego. I co, jeszcze może z wiry wyskoczy, kurwa. Zdychaj, kurwo. Jak on mnie zajebie, kurwa. No właśnie o tym mówiłem. Bro, o, broń się zużyła, ale szybko, ja pierdolę. No to ja jestem zajebisty normalnie. Ja go napierdalam, broń się skończyła już. Tak, kurwa, z nogi, z nogi, skurwielu. No to za mało miejsca jest, kurwa, na... Na takie rzeczy, kurwa. O, udało się zajebać. Prawie za jednym... No, za jednym jego błędem. Masz fajne oczy. Jakiś kafar. Według mnie to jest pierdolnięty kafar. Ty, jego oczy się ruszają. No bo już mam najebane w głowie. Czym to się latarkę włączało? No, się ruszają. Tylko jak ja się ruszę, to on się rusza. Nie, ja chyba z widy mam. Napierdolony już jestem.
Dobra, zmień dealera, kurwa, znaczy dostawcę alkoholu. Już widzę, że coraz gorzej jest ze mną. Pararararara. Ra, ra, ra. Lubię bigos wpierdalać. Coś tu słyszę. Młotek. Dobra, gdzie jest karabin, kurwa? Gdzie jest karabin? Karabin, karabin. Ładuj. Pyk, pyk. Parara. Dostaje ten skurwiel. O, to elektryczny jakiś mój. La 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 la. Jeden magazyn, jeden e, paczka amunicji to jest chyba tego. No, wiecie co. Co to jest. Jak nie wiecie, to wypierdalaj do szkoły uczyć się, kurwa. No to zdaje się, że jedna paczka to jest trzydzieści sztuk, nie? Jeden magazynek. Według tej grze. A w realu jest inaczej, no ale dobra. Nie kuśmy się, bo nie ja robiłem tą grę, no. Ktoś tu kurwa wyje. Zaraz mnie coś pierdolnie. O, już zmierzają chyba w mój kierunek. To dobry znak. Amunicja mam tak dużo, że aż mało. Dobra, trzeba zapierdalać. Na górę czy gdziekolwiek. Na górę pewnie. Zbir? Zbir, kurwa. A kto, a któż inny? O jebany. Jebany w dupę. Chuj, padnę to padnę, wyjebane na to. Dobrze byłoby przeżyć. Patrzcie, zaraz zajebie. Dosyć szybko.
This weapon is starting to fail.
Oj, lag był. Zaraz mnie zajebie, bo to skurwiel. No, krzyknij. No krzyknij, kurwa! Nie wstydź się, debilu. Zaraz ekipa przyjdzie. Dobra, broń się tępi, jak nie wiem co. O, batonik zagryzę. Minty batonik. O, rurkę bym wyjął sobie. Pierdolno komuś. O Jezu, ten popierdoleńca, kurwa. Z Czarnobyla pojebany. Możesz mi chuja obciągnąć. Oj. Teraz to już możesz. Ale go kurwa poraziłem. Eee, skurwysyn, nie ty. Pojedynczo, pojedynczo, o. Dobre!
O, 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 o. O, upadł wreszcie. Grzeczny chłopczyk. Trochę dużo amunicji na ciebie poszło. Ale myślę, że było warto. Co się nie robi w imię interesu. O kurwa. Ale żeś mnie wyskoczył, chłopiec. Oj kurwa, ciasno tutaj. Będzie trzeba broń stu- stuningować, zeperować. O, jak tak dalej pójdzie, to mnie zaraz kurwa zakopią tutaj. Poszukam więcej zambików. Co to jest zbir? Bo jak zbir, to damy radę. Tylko wystarczy, że błąd jeden popełnię i już po mnie. Wystarczy nie popełnić żadnego błędu. I mamy skurwysyna. Bo ugryzie mnie, skurwysyn. No. Ciap. I musi trochę bliżej podejść. No spierdalaj na drzewo. Czy gdziekolwiek, aby jak najdalej ode mnie. Jebany waflu. Kurwa, Polska kurwo. Czy kurwa jakakolwiek kurwo. O, co my tutaj mamy? Jakaś nowa zabaweczka. Młot, to młot to potem. Co tu nam wypadło? A, to, to też nie jest takie kurwa złe. O, trzydzieści cztery. A, la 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 la. Chuj to. Co my tu mamy? Dobra. Oj, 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 kurwa. Potem użyjemy tryb szybkiego Pokemona, czy dobrego Pokemona. W łeb, w łeb, w łeb, kurwa.
I just seen you motherfuckers?
Co tam mówisz, Fakamakus?
You need to unlock doors. Go to the control room and figure it the fuck out.
Fakamakus? Jesteś kurwa Fakamakus? Pojebany ten twój Fakamakus, kurwa. Dobra, spierdlamy stąd, idziemy do Fakamusa. Dobra, czas na oranie pola. Trochę mało tego orania. Chuj. Chuj z takim oraniem. Jakiś kastet z kolcami. Dobrze z, a nie bez. Ej, kurwa, chujowo poszło. Bardzo chujowo. Mm, a, czy tędy? Wygląda na to. Tam jeszcze ilu, kurwa. Niech to chuj. No nie gadaj, że muszę zejść piętro. No chuj, trzeba to trzeba. Co się nie robi w imię, kurwa, ojczyzny? O, w imię to mnie zajebią zaraz.
Patrzcie, zaraz mnie zakurwią. Mały taki kurwa jebliwy. Jeszcze trochę i poziom. Może wytrwam. A może i kurwa nie. O ja pierdolę, mnie wystraszyłeś. Jebany jak wyskoczył. Chyba go matka naprawdę nie kocha. Dobra, otworzyłem. Wszystkie. A coś, a co za tym idzie? Jak zombie, wszystkie, wszystkie zombie wyskoczą, to przejebane będzie. Patrzcie, kurwa, nie mogę otworzyć. O kurwa! Ty skurwysynie. Mówiłem? Już zaczynają? Skurwysyny? O, już coś biegnie. O kurwa! Je, a to jeden na szczęście. A nie z pięćdziesięciu, kurwa. Następny biegnie. Trzeba się schować za jakiś fotelik. Wszyscy nakurwiają w moim, w moim, w moim kierunek. W moim kierunku. Mm, ostrzejsza katana. No w miarę jedna z lepszych. O, już biegną skurwysyny. Ale ich jest, kurwa. Muszę się napić z wrażenia. O. To mnie zajebią zaraz. Zaraz przyjdzie. O kurwa! Właśnie, kurwa! Jeszcze z nożem jebany chuj. Nie można spokojnie wypić, nie? O